Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Michał Brzeziński, jestem pracownikiem Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, jak również członkiem Polskiego Towarzystwa Programów Zdrowotnych i mam przyjemność powiedzieć Państwu w kilku slajdach, w kilku słowach na temat powiązania zanieczyszczenia powietrza, otyłości i nadwagi. Występowanie otyłości to jest problem ostatnich kilkudziesięciu tak naprawdę lat, kiedy my widzimy bardzo wyraźny trend wzrostowy występowania nadmiaru masy ciała, zarówno w populacji kobiet, jak i mężczyzn, zarówno w populacji dzieci, osób dorosłych, jak i seniorów. To jest bardzo drastyczny wzrost, to jest wzrost w niektórych populacjach 3, 4, a nawet pięciokrotny liczby osób z otyłością w perspektywie ostatnich 40-50 lat. Szczególnie to dotyczy najmłodszych, gdzie ten wzrost widzimy bardzo, bardzo szybki. I dotyczy to zarówno populacji krajów wysoko rozwiniętych, jak i krajów rozwijających się. I to jest o tyle ważne, że w aspekcie zanieczyszczenia powietrza to te właśnie kraje rozwijające się również są krajami o największym problemie z zanieczyszczonym powietrzem. Pamiętajmy o tym, że występowanie otyłości wiąże się z różnymi czynnikami. Jakie to są przyczyny? To nie są jedna czy dwie przyczyny. Nie jest prawdą, że to jest za dużo jedzenia i za mało aktywności fizycznej. Pamiętajmy o tym, że otyłość jest uwarunkowana bardzo wieloprzyczynowo. W związku z tym musimy pamiętać o tym, że to oczywiście są działania związane z naszym stylem żywienia, naszym poziomem aktywności fizycznej, natomiast to wszystko z czegoś wynika. To wynika z tego, jaką mamy wiedzę, jaką wiedzę czerpiemy z jakich źródeł, jakie również mamy potrzeby jako ja, jako osoba, która ma możliwość, ma potrzebę, ma chęć. Pamiętajmy o tym, że na to wpływa bardzo możliwość naszej organizacji czasu, dostępność do przestrzeni, w której możemy uprawiać aktywność fizyczną, czy w końcu dostępność do zdrowej żywności. Wszystkie te czynniki bardzo mocno na siebie wpływają, zwiększając występowanie otyłości właśnie w krajach albo już wysoko rozwiniętych, a przede wszystkim w tych, w których mamy bardzo szybką zmianę nawyków i bardzo szybką zmianę zachowań i występowanie otyłości w tych krajach rośnie. Dodatkowo te czynniki środowiskowe dosyć mocno oddziałują na ryzyko wystąpienia otyłości i poza takimi klasycznymi czynnikami, jak właśnie dostępność do przestrzeni zielonych, jak dostępność do zdrowej żywności, ostatnio bardzo mocno mówi się również o wpływie zanieczyszczenia, w tym zanieczyszczenia powietrza. Jak wpływa zanieczyszczenie powietrza? Jednoznacznie bardzo trudno jest to powiedzieć. Nie mamy dobrej jakości badań na ludziach, czy takich prospektywnych badań, których jedną grupę ludzi byśmy narazili na PM2,5 celowo, drugą nie. No, nikt nam tego typu badań nie pozwoli przeprowadzić. W związku z tym mamy duże badania obserwacyjne, szczególnie w krajach, które albo zmieniają się na kraje o wysokim poziomie zanieczyszczenia, albo z krajów wysokiego poziomu zanieczyszczenia stają się krajami o niskim poziomie zanieczyszczenia powietrza. Wtedy my możemy obserwować, jak zachowuje się otyłość i wiemy, że otyłość jest chorobą, która wymaga czasu. W związku z tym długi czas narażenia na zanieczyszczenie powietrza może dodatkowo potęgować występowanie otyłości we wszystkich populacjach, w szczególności w populacji osób najmłodszych, które najbardziej są narażone na zanieczyszczenie powietrza. Jakie są mechanizmy działania? One są co najmniej dwojakie, szanowni państwo. To jest taki wpływ bezpośredni zanieczyszczenia powietrza, czy też pył, który wdychamy, który powoduje przewlekły proces zapalny na poziomie subkomórkowym, poziomie komórkowym i narządowym, co dodatkowo może sprzyjać występowaniu otyłości, ponieważ otyłość również jest takim procesem przewlekle zapalnym i możemy mieć samonapędzającą się chorobę tak naprawdę. Dodatkowo mamy również działanie pośrednie, czyli wpływ zanieczyszczenia powietrza na zmniejszenie naszej aktywności fizycznej, niechęć do podejmowania aktywności fizycznej w środowisku zanieczyszczonym, jak również mamy wpływ zanieczyszczenia powietrza na żywność, którą spożywamy, która również dodatkowo może być tym czynnikiem występowania wpływu bezpośredniego. W związku z tym, jak te dwa czynniki ze sobą połączymy, to oczywiście możemy pamiętać o tym, że są jeszcze liczne prawdopodobnie inne powiązania między nimi, które mogą dać swego rodzaju konsekwencje bardzo różne znowu. To jest wzrost występowania otyłości, także prawdopodobnie, jeśli mielibyśmy tą samą populację nienarażoną na zanieczyszczenia powietrza i narażoną, to w tej grupie osób narażonych ryzyko wystąpienia otyłości będzie wyższe w związku z dodatkowym czynnikiem, który sprzyja występowaniu otyłości. Trudno jest bardzo ocenić, czy za zanieczyszczenie powietrza odpowiedzialne jest za 5, 10 czy 15% otyłości, natomiast z pewnością to już wiemy, że ona sprzyja występowaniu otyłości, co więcej, sprzyja występowaniu u osób otyłych dodatkowych chorób współtowarzyszących i utrudnia ich leczenie. To o tyle jest problematyczne, że dobre zarządzanie chorobami u osób otyłych sprzyja samemu faktowi redukcji masy ciała, czy też poprawy zdrowia nawet u osoby otyłej. Jeśli mamy dodatkowy czynnik, który utrudnia nam leczenie, to wymaga to albo prawdopodobnie dodatkowego zaangażowania, czyli znowu jest ryzykiem niepowodzenia u osoby otyłej, a być może również wymaga dodatkowych leków, co ma oczywiście swoje oczywiste konsekwencje. Pamiętajmy o tym, że konsekwencje mogą również być konsekwencjami ekonomicznymi. Ja już nie mówię o samym wpływie zanieczyszczenia powietrza na stan zdrowia jako taki, ale to również mogą być ekonomiczne konsekwencje samej otyłości, gdzie my widzimy, że te osoby dużo mniej chętnie podejmują pracę, co więcej, w tej pracy są dużo mniej efektywne niż populacja osób zdrowych, co jest dodatkowym czynnikiem nasilającym ich chęć różnego rodzaju zwolnień, Co jest kolejnym czynnikiem ekonomicznym zmuszającym nas do utrzymywania takich osób w chorobie, a nie w zdrowiu, kiedy one mogłyby być dodatkowo dokładać do tak naprawdę wspólnego dobrobytu. Pamiętajmy o tym, że nie da się ponownie jednoznacznie powiedzieć, jaki to jest procent przyrostu krajowego brutto, który tracimy dzięki powiązaniu otyłości z nadwagą, ale są pewne analizy szczegółowe, które mogą mówić nawet o tym, że to jest około 5 dodatkowych procent kosztów samej otyłości. Stosunkowo dużo, jako pojedynczy czynnik to jest bardzo duży i istotny koszt. Szanowni Państwo, nie da się w sposób bardzo jednoznaczny powiedzieć, jak mocny jest ten wpływ. Widzimy jednak, że ten wpływ jest widoczny przede wszystkim w populacji osób najstarszych i w populacji osób najmłodszych, czyli tych, które są najbardziej narażone na zanieczyszczenie powietrza jako takie. Co więcej, to dzieci, które oddychają tym powietrzem przez większość swojego życia, będą w perspektywie 20 czy 30 lat realnie pokazywały nam, na ile zanieczyszczenie powietrza miało wpływ na ich stan zdrowia ogólnie, jak również na ryzyko wystąpienia u nich nadwagi i otyłości i ciężkości tej choroby. Dziękuję Państwu bardzo uprzejmie i życzę miłego dnia i pozostałej miłej części konferencji.